Pod kilkoma względami 43 tydzień 2025 roku był na polskim rynku motoryzacji klasycznej i okołoklasycznej rekordowy. Weszło 783 ogłoszenia, widać na tym wykresie, tu nie ma rekordu. Ta ilość ogłoszeń, która się pojawia na rynku, jest w miarę stabilna, od lekko ponad 700 do niecałych 900. Ale około 9% tych wszystkich ogłoszeń zeszło na pniu. Na tym wykresie widać 69 jest najwyższą wartością, o około 25% wyższą od wartości z zeszłego tygodnia. 69 samochodów zeszło na pniu. Potem jeszcze powiem na ten temat trochę więcej. I przez to, że zeszło ich aż tyle, wolumen, czyli suma ich wszystkich cen ofertowych również jest najwyższa, widać na tym wykresie. 43 tydzień przekroczył ponad 2 miliony złotych. To jest suma cen ofertowych samochodów, które zeszły na pniu w 43 tygodniu. No i tutaj mamy znowu rekord. Jeśli chodzi o średnią cenę tych wszystkich samochodów, które zeszły na pniu, widać na tym wykresie mamy lekko ponad 30 tysięcy, co jest w miarę standardowym wynikiem, niemal identycznym z wynikiem z 42 tygodnia. W zeszłym tygodniu mówiłem, że Audi jest najczęściej sprzedającym się samochodem. W 42 tygodniu był. W 43 tygodniu również jest. W 42 sprzedało się 9 sztuk, zeszło na pniu. 9 sztuk Audi w 43 tygodniu, który dzisiaj podsumowuję, na pniu zeszło 10 ogłoszeń z Audicami. No co tu dużo mówić, Audice są dużo niżej wyceniane niż na przykład BMW czy Audi, choć nie zawsze tak bardzo popularne, w związku z tym schodzą na pniu. Bądźcie na bieżąco, ze Zdzisiem się da. Jest taka strona zdzis.com, tam wpada każde ogłoszenie z rynku motoryzacji klasycznej i okołoklasycznej polskiego rynku. W związku z tym, jeśli chcecie być na bieżąco, możecie czytać raporty z tego, co wchodzi na rynek i w ten sposób zapoznać się z każdym ogłoszeniem. Na ich podstawie powstają te podsumowania rynku. Także bądźcie na bieżąco i do zobaczenia za tydzień na kolejnym podsumowaniu albo na którejś z moich rolek, o których mówię zwykle o rarytasach. Do zobaczenia niebawem. Cześć!